Trwałe stablecoiny i warstwa aplikacji. I częściowo mamy to zrobione i w tej chwili testujemy na rynku nie tylko bitcoina, ale te wszystkie projekty, które są oparte na stablecoinach i nie mają pełnego pokrycia w stablecoinach. W tej chwili mamy do czynienia z dużymi spadkami wynikającymi z braku zaufania do całego świata kryptowalut i ten świat kryptowalut sam się do tego przyczynił, środowisko.
I właśnie o to chciałem zapytać, ponieważ też jak się często mówi, że ten bitcoin i inne kryptowaluty miały być takim równoległym światem, z dala od tej centralizacji, z dala od rządów, z dala od władz, a jednocześnie cierpi on podobnie, a może nawet bardziej niż te klasyczne rynki, które znamy.
No nie może być oderwany od rzeczywistości. Żyjemy w jakiejś rzeczywistości prawnej, my jesteśmy żyjącymi istotami, a Bitcoin jest tylko i wyłącznie wirtualnym i musi być to połączenie. W 1999 roku, kiedy powstawał internet, w tym studiu byśmy rozmawiali o regulacjach dotyczących własności intelektualnej treści internetowej. Google miał i Yahoo olbrzymie problemy z uzasadnieniem, czy wstawianie linków jest kopiowaniem własności intelektualnej, czy mają do tego prawo, czy nie. To zostało oczywiście rozwiązane i w tej chwili tak samo mamy wiele pytań dotyczących samej istoty kryptowalut pod względem prawnym. One są nieuregulowane, można powiedzieć. W Polsce, na świecie dopiero te regulacje powstają. I jakby wracając do tego wątku, właśnie jeszcze.
Wątku takiego, że może jako coś, co w zamiarze miało być równoległe do tradycyjnego świata.
I to jest, myślę, że to są mrzonki. Jakby taką samą mrzonką w dobie internetu była pełna wolność słowa. Oczywiście zastąpiła to cenzura korporacji, czyli do której mają prawo, tak, na własnych platformach, ale takim samą mrzonką będzie, że Bitcoin uwolni nas od banków centralnych. Powiem więcej, jakby on stworzy cyfrowy pieniądz, jeszcze bardziej kontrolujący, z jeszcze większą możliwością kontrolowania przez banki centralne, albo też w ogóle państwo jako takie. Więc ten świat może będzie bardziej, nie wiem czy uczciwszy, ale bardziej kontrolowany. Może nowy, wspaniały świat <laughs> Huxleya, tak? Ale to zobaczymy. Także uważam, że to są mrzonki. Już uważam, że się korporacje bardzo mocno interesują krypto. O ile jeszcze 3 lata temu stablecoin jak Tether, który prawdopodobnie nie ma pokrycia, miał 2,5 miliarda kapitalizacji, no to takich dla dużych banków inwestycyjnych no nie jest to jakiś taki duży biznes. To obecnie przy 70 miliardach dolarów i uświadomimy sobie, że są to pieniądze przetrzymywane w sposób cyfrowo bez żadnego oprocentowania przy rosnących stopach procentowych, no to trzymając te pieniądze, wkładając nawet na overnighty, ma pan Pieniądze za darmo tak naprawdę, nie? Bo to są nieoprocentowane depozyty. I tu myślę się odbędzie walka w najbliższych latach o ten segment.
Ostatnie moje pytanie, pańska prognoza, jeżeli chodzi o kwestię tych tradycyjnych rynków, bo ludzie, którzy po prostu są zwykłymi ludźmi, pracują, mają kredyty, rosną te raty, wszystko drożeje. Ile ten taki światowy albo regionalny, albo polski, taki nazwijmy to ból finansowy jeszcze potrwa?
Ból finansowy. No, mamy ten moment zmiany, czyli ze środowiska niskich stóp procentowych wysokie. Pieniądze zaczynają się cenić, ponieważ alternatywą dla inwestowania w nieruchomości, wynajęcia i uzyskiwania w ten sposób jakichś yieldów, czyli oprocentowania zwrotu z kapitału zainwestowanego w nieruchomość, jest depozyt bankowy, obligacje, papiery skarbowe. No i przez to gospodarka będzie musiała być bardziej wydajna, żeby podołać takiemu kosztowi kapitału. Jeszcze parę lat temu było to dosyć łatwe. Kredyty były bardzo nisko oprocentowane, więc pieniądz był powszechnie dostępny. Stąd też myślę, że bańka spekulacyjna na wielu aktywach finansowych. I w związku z tym to ja uważam, że nie należy się tego bać, a po prostu dostosować się do tej zmieniającej się rzeczywistości. Jeszcze trzeba sobie przypomnieć, że w latach 90. mieliśmy dużo wyższe stopy procentowe i gospodarka się rozwijała. No i tutaj będą różne gospodarki walczyły między sobą na większą, mniejszą konkurencyjność, ale uważam, że to, co się dzieje w tej chwili na świecie, nie dotyczy wcale tego COVID-u, ostatniej bańki spekulacyjnej, tylko raczej rozgrywce pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Mieliśmy do czynienia z dużym zalewem dolarów na świecie przy niskich stopach procentowych. W tej chwili mamy odpływ, jak to w branży giełdowej się mówi, jak zacznie się odpływ, zobaczymy, kto pływał nago. I w tym temacie uważam, że nago będą pływały Chiny. To jest atak w te państwa autorytarne przez wolny Zachód. Ja tak to przynajmniej odbieram i to nawet myślę, że będzie to w skuteczny sposób zrealizowane. I jesteśmy tego świadkami, więc jesteśmy w ciekawych czasach i też pod względem spekulacyjnym, bo zmienność jest olbrzymia, a jeszcze rok temu wszyscy myśleli, że to the moon i tylko i wyłącznie ATH na Nasdaqu, na giełdzie papierów wartościowych.
Czyli takie szczytowe, tak, szczytowe wyniki ATH, tak?
Tak, no ale nawet jeśli bańka pękła w 2000 roku, bańka pękła w 2008 roku, no to nadal konsumujemy, nadal żyjemy, nadal produkujemy, nadal jest program telewizyjny i chodzimy do kina.
Zawsze to się odradzało po prostu jakoś.
Tak, no jedynym ryzykiem w tej sytuacji jest wojna atomowa i wojna światowa, ale takiego scenariusza raczej nie przewiduję. Ktoś kiedyś chyba z piosenkarzy mówił, że ma nadzieję, że tamci po drugiej stronie kurtyny mają także dzieci. Tak? I myślę, że to się dobrze, dobrze zakończy. A poza tym jest to taki bet z rzeczywistością. Jeśli postawię na to, że wszystko będzie dobrze, to wygram. Ale jeśli postawię na to, że będzie źle, to w sumie nawet jak wygram, to i tak stracę.
Bardzo ciekawy punkt widzenia, bardzo dziękuję za podzielenie się nim, dziękuję za ten komentarz. Gościem programu był Rafał Zaorski, bigshortbets.com. Dziękuję bardzo za to spotkanie.